Jarosław Fojut po pierwszym meczu sparingowym Śląska Wrocław, jeszcze w barwach Śląska Wrocław. Czy w kontekście twojego przejścia do Celticu jeszcze myślisz o tym, co jest tu i teraz, czy jednak o tym, co będzie latem?
Nie no, jeszcze mam pół roku kontraktu, więc nie zastanawiam się, co będzie za pół roku. W tym momencie się tylko i wyłącznie koncentruję na tym, żeby grać jak najlepiej dla zespołu. Mamy okres teraz przygotowawczy, więc każda minuta z zespołem dla każdego to jest dobrze, więc jak najwięcej tych sparingów i mam nadzieję, że będziemy dobrze przygotowani do nowego sezonu.
Czyli wiosną zobaczymy Cię jeszcze w zielonej koszulce Śląska, a nie w biało-zielonym trykocie Celticu.
Nie wiem, jak to będzie jeszcze z parę dni okienka transferowego. Na dzień dzisiejszy, na ten moment jestem zawodnikiem Śląska, mam jeszcze pół roku kontraktu i no nie ma tematu takiego odejścia do Celticu już teraz w styczniu.
Rozmawiałeś z trenerem Orestem Lenczykiem na temat swojej sytuacji, bo nie wszyscy trenerzy w takiej sytuacji stawiają na takich piłkarzy, którzy wiadomo, że za pół roku opuszczą klub.
Znaczy szczerze to nie musiałem rozmawiać z trenerem, choć doszło do takiej rozmowy, ale nie musiałem rozmawiać z trenerem, bo z tego, co wcześniej słyszałem, trener Lenczyk nie należy do osób, które odsyłają zawodników, którzy podpiszą kontrakty do młodej ekstraklasy. No tak jest na całym świecie. Zawodnicy, którzy podpisują wcześniej kontrakt, po prostu z innym zespołem wykorzystują prawo, które mamy i tyle. No, ja jeszcze mam pół roku kontraktu, więc 3 lata temu, kiedy podpisywałem, zdawałem sobie z tego sprawę i tyle. No, nie ma w ogóle dla mnie problemu, żeby tutaj zostać i przede wszystkim walczyć o najwyższe cele, o Mistrzostwo Polski i o ewentualną grę w pucharach.
Powrót na Wyspy Brytyjskie to jest to, o czym marzyłeś po tym wcześniejszym epizodzie nie do końca udanym. Powrót do Śląska, odbudowanie się i znów zagrasz na Wyspach i to w wielkim klubie. To chyba jakieś tam spełnienie marzeń.
Tak, na pewno jest to spełnienie marzeń. Aczkolwiek tu w Śląsku również doszliśmy już do takiego poziomu, gdzie przychodzi ponad 30 tysięcy kibiców na stadion. Jest bardzo dobra atmosfera, jest atmosfera właśnie wielkich meczów europejskich. Również walczymy o puchary, więc no, sama nazwa Celtic i powiedzmy poziom organizacyjny, poziom sportowy, uważam, że to jest spełnienie na pewno marzeń dla wielu, wielu piłkarzy. To wszystko, co mogę powiedzieć.
Nie żal jednak trochę będzie wyjeżdżać, bo drużyna zbudowana, coraz wyższe cele, nowy stadion, pełne kibiców, walka o tytuł mistrza Polski, gdzieś tam będzie troszkę tej goryczy?
Znaczy, na pewno będzie szkoda wyjeżdżać ze względu na to, że no, mam tu przyjaciół, mam tu osoby, z którymi spędziłem dużo czasu, zadomowiłem się we Wrocławiu. Aczkolwiek uważam, że gra w Celticu to są jeszcze bramy do jeszcze większego futbolu i nie ujmując oczywiście Śląskowi, jeszcze troszeczkę klubowi na pewno brakuje do poziomu Celticu, więc tak jak mówię, że Śląsk idzie wielkimi, wielkimi krokami do przodu i kto wie, jak będzie w przyszłości.
To jakbyś mógł zdradzić, jeśli możesz, trochę kulisy, kiedy dowiedziałeś się o zainteresowaniu takiego wielkiego klubu twoją osobą, bo chyba byłeś obserwowany już od pewnego czasu.
Znaczy, z tego co wiem, już byłem obserwowany w tamtej rundzie, a już o takiej konkretnej propozycji to dowiedziałem się w styczniu i te negocjacje bardzo szybko doszły po prostu do skutku.
<clears throat> Dostałeś ofertę od Śląska Wrocław. Jeśli możesz zdradzić, czy właśnie dlatego zwlekałeś za jej podpisaniem, tak to się przeciągało, że wiedziałeś, że jest szansa właśnie na to, żebyś od czerwca zmienił klub właśnie na Celtic?
Znaczy, tak jak wcześniej mówiłem, ja oficjalnej na papierze kontraktu nie dostałem ze Śląska. Oczywiście byliśmy po dwóch spotkaniach, gdzie już dochodziliśmy do powiedzmy do tej, do wspólnych powiedzmy tam kwot, więc było blisko, ale no tak jak mówię, że nie muszę się tutaj tłumaczyć, dlaczego wybrałem Celtic, po prostu wybrałem tak jak wybrałem i jestem z tego zadowolony.
Czyli myślisz może, że w czerwcu, nie wiem, czy marzysz o tym, że w czerwcu świętować tytuł Mistrza Polski, cieszyć się z transferu i może jednak zagrać we Wrocławiu na stadionie nowym już w koszulce z orzełkiem na piersi?
To by było świetny scenariusz. Mam nadzieję, że tak będzie. Oczywiście zrobię wszystko w tym kierunku i my jako zespół, żeby tak było. A jak będzie, to się okaże za 4-5 miesięcy.
Ostatnie pytanie, jak koledzy zareagowali, gdy gruchnęła ta sensacyjna wiadomość?
No na pewno byli bardzo zaskoczeni, tym bardziej, że no, duża większość nie wiedziała tak naprawdę o tym. Wszystko było bardzo cicho, wszystko bardzo cicho tak naprawdę te negocjacje trwały, więc byli zaskoczeni, ale gratulowali mi no i byli na pewno zadowoleni.